Stream, live znaczy się. Tutaj muszę wejść. <clears throat>
Ale muszę ci uderzyć. Dzięki, poczekaj chwilę. <laughs> Muszę ci uderzyć, poczekaj.
Co się tu stanęło? Kto wyszedł? A.
Ej, jakim się robiło screena? Zdjęcie.
Print screen, coś tam.
Windows plus Shift plus S.
Co? Windows plus Shift plus. Ej, no faktycznie.
No nie. A jo, ty, mam, no.
Ej, mi też to zrobiło XD.
Co mówi do reszty? Nie słychać.
Mam.
Siema. No jakby ja Doreczka. Ja nie słyszę Doreczka, nie? Siema, wpadaj do opisu. Bruce.
No dobra, ja już pobieram i zaraz będę też odpalał.
Minus. O, już w ogóle mi z Wanted spadł. <laughs> Wbijaj.
Ej, tutaj młody mówi.
A, ty Pro Dirtek wbijesz, dobra. Jest git. A po co? Bo nie wiem, wiesz, bo musiałem. Bo nie było wszystkich, jakby. I się coś zepsuło, nie? Więc żeby nie było.
Ty daj mi tego, daj mi no. Kano. I Mateo też możesz mi dać od razu TikToka.
Ta już, no, chwilkę i ci podaję.
A to poczekaj, ja też ci podam. <laughs> Nie na tym serwerze, bro.
<laughs> Jest tam.
To poczekaj, to muszę ci podać. Minus.
Sztuka Maja sobie lata, o.
Formacje, opisy kanału. O, o, o nie. To jest za piękne. Kurwa. Ło, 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 na pewno ci wysłałem. Nie.
Mhm. Mateo też.
Spawn metal.
Ta, już czekaj.
Ej, poczekaj. Źle napisałem. Widzowie, wiecie o co chodzi. Reszta już nie wie. Szukam Maja sobie tutaj.
Mateo, daj mi tego.
No ta, tylko czekaj, tylko ja jeszcze wchodzę, bo muszę linka.
Tylko że jeszcze te parę sekund to jest najgorsze, nie? Później już będą więcej osób. Szukam Maja sobie tutaj lata.
Tylko mi coś kurwa wywala, ty, o co tu chodzi?
O, o. Czemu wywaliło live'a?
Ja pierdolę.
Nie wiem, wywaliło Robloxa i tyle. A ty, ile ty masz Leonardo Wanted? O ty masz.
Ja mam 13 sekund.
A to poczekaj, to jest do Smugglera. Tyle. Tylko że jak nie zdejmiesz tej czapeczki, to będziesz łysy, tyle chcę ci powiedzieć, nie? Tak mi się przytrafiło.
Nie będę.
Kogo mam wysłać?
No i.
No to no. Szukam Maja sobie tutaj lata.
Gdzie to jest?
O, Mateo, emotki, Mateo, ale emotki.
Tylko poczekaj, bo musi mi się zrobić aktualizacja tego kurwa TikTok Studio.
A.
Baseball, diamond.
No, bo kurwa tak to nie zrobię inaczej.
Nie wiem, nic sobie nie biorę.
Ale ja to mam trochę widzów, no. Ja jak gram w gierki, to tam kurwa z 7 dych. No.
O kurde. No już o tej godziny to się nie dziw, że prawie nikogo nie ma. No tam na wcześniejszym live było 10 osób.
Ale jest weekend, czyli mogą, wiesz, mogą tam kurwa grać.
<laughs> No jakby tak, tylko że na tamtym tym. O! Jak ci zdjęło czapkę, to nic się nie stało. O, bo transmisja za wolno, więc.
No to. Ale po chuj mam tam chodzić, kurwa. A wyjebane mam. No poczekajcie, bo ja idę po piwo.
Okej. O nie! Błąd transmisja to poczekajcie.